Dzień dobry. Witam Was w takim ładnym dniu. Wypatrzyłam sobie ten dzień, bo po kolej, kolejne dni już są jakieś takie nie bardzo właściwie to deszcz, deszcz i deszcz. Poprzednie również <laughs> deszcz, deszcz i deszcz, więc to jest, ale znowu wiatr jest. No ale trudno. Postanowiłam, że Wam tutaj coś przekażę, myślę, że wartościowego. U mnie już tak troszeczkę świątecznie, bo to o tym dzisiaj będziemy rozmawiać. No, generalnie o, o oczywiście wszystkich, wszystkim tym, co jest naturalne. No nic nas tak nie wyleczy właśnie jak natura, a najwięcej tych naturalnych składników znajduje się właśnie w lesie. Ja dzisiaj będę mówiła o wierzbie. Wierzba oczywiście rośnie w, praktycznie przy każdym lesie, albo w lesie, albo przy lesie. Jest odporna na, na warunki atmosferyczne, więc nie ma jakichś tam wymagań, więc w naszym klimacie przyjęła się doskonale i dobrze, że jest. <laughs> No właśnie, dawniej jeszcze przekazy ludowe mówiły, że wierzba to takie drzewo, gdzie no, ma nieczyste moce, ponieważ kiedyś tam powiedziano, że w takiej dziuplastej wierzbie mieszka sam diabeł. No więc hmm, czy to prawda? Nie wiadomo, takie są przekazy ludowe, ale z drugiej strony również wierzba to y, takie drzewo, gdzie y, aż przypisuje się jej takie nadprzyrodzone moce. To dlatego, że właśnie w tym czasie, kiedy jest wiosna, kiedy ona jest właśnie wypuszcza takie kotki, takie, tak to się nazywa, y, wsadzono właśnie sobie takie gałązki w chałupę, gdzieś tam w jakieś szpary. Nie tylko kotki, ale również takie gałązki z liśćmi wierzbowe, żeby właśnie chroniła, bo chroniła domowników i całe to domostwo od różnych burz, grzmotów, niepowodzeń, nieszczęść i tak dalej. Więc przypisywało się wierzbie takie zdolności, że ma takie w naszej kulturze. <laughs> No, jak jest w duchowej i materialnej kulturze ona istnieje. Ta wierzba to drzewo. No a to właśnie dlaczego? A no to dlatego, że wierzba jest doskonałym lekarstwem naturalnym. Ona potrafi leczyć wszystkie schorzenia typu przeziębienie, grypa, gorączka, bóle reumatyczne, gardło, no generalnie na przeziębienia, ponieważ, i tutaj jest clue tej, tej, tej rozmowy z Wami, yy, zawiera salicylan. Zawiera salicylan, zawiera flawonoidy i zawiera również dużo soli mineralnych. I gdzie one są? One są właśnie w takich yy, patyczkach. O, to one muszą być dwu-, trzyletnie, nie starsze, nie starsze, ponieważ łatwo schodzi z nich ta kora, no bo ten cały salicylan jest właśnie w tej korze. W korze tych patyczków i ją się bardzo łatwo obiera. Tu się tak na, nacina. O, ja tutaj mam nożyk. No i tutaj sobie nacinamy o takie, widzicie, takie po prostu, tylko żeby był nożyk taki z czubkiem. O, tutaj sobie, te, i one właśnie jak są takie dwu-, trzyletnie i właśnie przed wiośnie jak jest, jak sobie ją tak natniemy. O, zobaczcie, zobaczcie, jak bardzo łatwo schodzi taka kora. Widzicie? Ona jest taka żółto-zielonkawa w środku. O, ja tutaj właśnie sobie miseczkę uszykowałam. O, i obieramy sobie tak, tak yy, tą korę. O, bardzo łatwo odchodzi. Widzicie? Hmm. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ja już sobie nazbierałam taki gałązek, bo sobie będę robiła. Wprawdzie nie choruję tak, żeby być przeziębionym, ale no nigdy nic nie wiadomo. Lepiej mieć. <laughs> Lepiej nosić niż się prosić, jak tak mówią, no to ja mam. Po co mam się później yy, zaopatrywać w pomieszczeniu na A. <laughs> Dobra. No i tu, o, widzicie, mam tak sobie, yy, wystarczy taki jeden dzień jak dzisiaj, albo bardziej nawet wiosenny, bardziej słoneczny i bardziej ciepły, bo ja w kurtce siedzę, więc tak nie bardzo sobie, ale na dworze można sobie właśnie usiąść i sobie tak tą korę z, yy, ob, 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 obrać taką gałązkę i wysuszyć w, temperze, w temperaturze pokojowej, tak do, do, do czterdziestu stopni, no to nie wiadomo, wiadomo, w domu nie ma, tak piszą, ale no po prostu w domu sobie gdzieś tam rozłożyć, wysuszyć, później sobie można mam na mniejsze kawałeczki, no jak już kto woli. No. I to będzie w korze i takie same właściwości, patrzcie co ma bazia, właśnie taka bazia, zobaczcie. Ja sobie ją tutaj rozdrobnię, bo sobie zrobię taki, taką herbatkę. To jest to samo, bardzo fajne, bardzo fajnie działa. To to będzie łyżka takich bazi. Tutaj takie, no to dobra, mam łyżkę. To sobie obskubię tutaj troszkę. Także jak będziecie mieć takie bazie na Wielkanoc, bo to jest taka nasza kultura, dlatego też borowinka, najczęściej bukszpan, ponieważ bazie właśnie zdrowie, a bukszpan długowieczność. Ja mam tutaj borowinkę, bo niektórzy borowinki z lasu, niektórzy bukszpan, bo ze względu na to, że on jest jednak trujący, to wolą bo-, borowinki takie. I to są takie właśnie symbole Wielkanocy, żeby po przesileniu, widzicie, sama natura tak stworzyła, żeby sobie właśnie coś takiego robić. Powstają sobie takie Bazie. No i jeszcze jest jedna taka, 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 taka przesłanka, że te bazie właśnie, które tutaj są i z tych bazi robi się takie palmy wielkanocne, prawda? Te palmy to też się tak chowa później w domu, to też ca- całą tą otoczkę tej palmy to się hołbi, ponieważ ona też chroni od nieszczęść i, i jest bardzo dobrze widziana w każdym domu, szczególnie po poświęceniu. Jak i mówią, że takie bazie bardziej mają więcej w sobie mocy właśnie po poświęceniu, no tak mówią. I po prostu kiedyś, jak byłam mała, to też tak robiłam, ale też wyczytałam, że tak też właśnie w ludowych przekazach, szczególnie po poświęceniu, ale mówię ogólnie na, zawsze, jak się zrywa takie bazie, one muszą być białe, nie mogą być przekwitnięte, bo one później się robią takie żółte, muszą być takie białe, świeżutkie, teraz jak, jak są właśnie. I kiedyś jak byłam mała, babcia mi mówiła, a zjadamy sobie takie bazie. No i ja mówię, no dobra. No i tak było, że kilka razy, a ja mówię, a po co? <laughs> Ona nam od swojej babci, od swojej prababci, a no bo tak trzeba. To to jak tak trzeba, to tak trzeba. I widzę teraz, że to było po coś, ponieważ człowiek po zimie jest strasznie taki, no, ospały jak niedźwiedź w gawrze, więc i w ogóle bez witamin, praktycznie jak się nie suplementuje, głównie o D chodzi, no to jest taki wyjałowiony, że tak powiem. I taką, takiego kotka jak sobie zje, no to tak troszeczkę salicylanu dostanie, tak, takiego trochę flawonoidu, takich trochę soli mineralnych. I tak am, am, am i dzieci sobie tak zjadały. No ja też. <laughs> Ale gdzieś mi teraz to umknęło, dopiero teraz sobie to przypomniałam i, i że tak było, kiedyś było. To wszystko tak jest wypierane przez, przez system, że tak powiem, no te wszystkie przekazy są jakoś tak pozapominane, a, a, a stwarzane są no, chemiczne różne mm, lekarstwa. Dobra, ja mam tutaj łyżeczkę, wsypuję, bo to tak będzie. Uwaga, mam tu też wodę. Zagotowałam sobie, bo trzeba zalać wrzątkiem. Trzeba zalać wrzątkiem, więc zalewam sobie wrzątkiem. Łyżkę takich baź. Robię sobie lekarstwo. Mhm. No i dobra. I przykrywamy talerzykiem. I tak, no, niech się zaparzy i można sobie później wypić takie dwie, trzy filiżanki w ciągu dnia. Nie przeszkadza. Yy, na pewno nam nie zaszkodzi, na sto procent. Dobra, to teraz yy, jeszcze a propos kory.
Kora, ten salicylan, który jest w korze, gdzieś tam wyczytałam, że w, już w tysiąc pięćset pięćdziesiątym którymś tam roku przed naszą erą już był na papirusach spisany właśnie ten fakt, że coś jest w tej korze, w korze wierzby. Oczywiście można kupić gotową jako zioło w torebeczce. Ja gotową to mam po prostu zawsze. No, nie przyszło mi jeszcze używać, jest zapakowana, ale no, zawsze jak się zbierze takie gałązki i oczywiście z dala od jakichś ulic, czy tam wi- wiadomo gdzie, <laughs> gdzie spaliny i tak dalej, to nie, tam nie. Szukamy sobie gdzieś gałązek w takim miejscu zacisznym, gdzie no, jest jakaś natura, powiedzmy. Nie jest zakłócona czymś, czymś, co później będziemy to pić albo łykać. No i właśnie, i, i, i na tych papirusach już wzmianki znaleziono w tysiąc osiemset bodajże pięćdziesiątym siódmym albo dziewiątym już zaczęto, już Bayer zaczął w, w, w kwas salicylo, sa, salicylowy wyodrębniać z tych gałązek, z tej kory właściwie wierzby. No i tak powstała aspiryna w tysiąc osiemset bodajże dziewięćdziesiątym siódmym, chyba tak. No jakoś tak. No nie, nieważne, w każdym razie powstała aspiryna firmy Bayer i już zaczęło się kupowanie syntetycznej aspiryny. No, która no, nie zawsze jest, działa no, przychylnie do, dla naszego organizmu, szczególnie na żołądek albo na podrażnia. Podrażnia. Mnie na przykład, ja nie mogę aspiryny łykać. Natomiast to jest idealne dla mnie. Można sobie zrobić, teraz jeszcze powiem, że można sobie zrobić z tej kory, właśnie jak sobie ją ob-, o-, obskorujemy, <laughs> w stosunku jeden do trzech, jeden do trzech. Jedna część kory, trzy części alkoholu, czterdzieści procent. Zalewamy, robimy sobie taką nalewkę, zalewamy taką naleweczkę do ciemnego miejsca na kilka tygodni, wstrząsamy, żeby te flawonoidy, te salicylany, żeby to wszystko tak ładnie nam się w, w, wyszło z tych, z tych, z tej kory.
Później przelewamy sobie do ciemnych buteleczek, no i możemy sobie popijać taką naleweczkę ze trzy razy dziennie po piętnaście mililitrów. I jeszcze powiem taką ciekawostkę, kawa. Kawa. Kawa wspomaga działanie salicylanów, zawiera kofeinę, więc kofeina z salicylanem bardzo się lubią. <laughs> I właśnie sto pięćdziesiąt mililitrów kawy, do tego piętnaście mililitrów takiej naleweczki. No i jest fajnie, fajnie, fajnie. Zapewniam. <laughs> Wtedy nigdzie oczywiście nie jeździmy, siedzimy sobie w domku, najlepiej wieczorem. No taki, taki, jeżeli ktoś może, to taki, taką naleweczkę, jak już wspomniałam, trzy razy dziennie po piętnaście mililitrów plus kawa. Yy, no. I to powinno yy, w nas, no te, te z zewnątrz również działa na, na, na różne wypryski na twarz, do płukania gardła przy przeziębieniach. Yy, w ogóle jakieś, jakieś, no do smarowania, głównie też taka nalewka, mm, bóle reumatyczne. Myślę, że ona ma wskazania no, na organizm bardzo, bardzo ciekawe i bardzo, bardzo przydatne, teraz szczególnie. Herbatka mi się robi. Jest lekko taka żółtawa. piętnaście minut jeszcze nie minęło, zobaczymy później. Jeszcze można sobie zrobić taki mm, odwar. To znaczy, bo to jest taka herbatka, a odwar czy napar, no nie wiem jak, jak to tam... Mm, <laughs> nieważne. W każdym razie się gotuje. Gotuje się tak no, z piętnaście minut, później się to wyłącza. Taką korę właśnie. Tych, tych kotków też można sobie dołożyć. Do nalewki też można sobie dołożyć kotków. Nie ma problemu. Nie ma żadnego problemu. Robimy sobie, można dołożyć miodu. Do takiej herbatki można też dodać dzieciom miodu, dodać mleka, co kto lubi, bo to jest naturalne, nie szkodzi. No i uważam, że w domu u każdego z nas powinno się znaleźć takie cudo, takie, takie patyczki. Teraz jest właśnie najlepszy czas, dlatego tak się śpieszyłam z tym filmikiem, żeby Wam to powiedzieć, żeby nie wyrzucać takich kotków, broń Boże, zrobić sobie herbatki, zrobić sobie herbatki <laughs> i wybrać się z dziećmi na spacerek po takie właśnie patyczki i zrobić sobie i dzieciom na, na, w razie potrzeby na różne bóle migrenowe, bóle głowy. Naprawdę jest to wyśmienite lekarstwo i nie obciąża nas w żaden sposób. Ojej, muszę to powiedzieć, więc to mówię. Ja to stosuję, wy zapytajcie swojego lekarza. To jest tylko żadna porada lekarska, tylko, tylko po prostu co ja stosuję tylko i wyłącznie dla siebie i dla swojej rodziny. Powiedziałam.
<laughs> Dobrze. No to chyba byłoby tyle. Jest, jest napar, jest herbatka, jest nalewka, wszystko powiedziane. Yy, Uważam wierzbę za takie drzewo bardzo przyjazne mimo wszystko i wizualnie, tak samo jak i brzoza. Yy, Z brzozy jest na przykład sok z brzozy. Hmm, to inny temat. Właśnie też na przedwiośnie. I właśnie wierzba też nas na przedwiośnie natura wyposażyła w coś takiego jak salicylan, żebyśmy się ratowali jak to może. Takie sklepy na A omijali, bo da się, tylko troszeczkę trzeba popracować. No wiadomo, no są sytuacje, w których się nie da, ale w których się da, to trzeba sobie samemu radzić. Ja tak praktykuję. Nie choruję, nie pamiętam, kiedy byłam chora, <laughs> no ale też suplementuję witaminę D, więc K i, i, i inne. Yy, bo zima, no zima jest taka, że właśnie, a jeszcze teraz, jak tak yy, trąbią o, o tym, o tym, tej pandemii, to lepiej dmuchać na, na zimne, robić sobie takie naleweczki. Ja idę już sobie to obrać, bo dzisiaj jest słoneczko, a jutro już ma padać. Obiorę sobie te, te kilka patyków, a jeszcze mogę sobie nazbierać więcej. No i chyba pójdę, bo faktycznie jak będzie padać, to mi braknie. No i sobie zrobię takie, taką, taką suszoną korę na herbatki, na nalewkę. No i będę sobie ją miała. Tylko pamiętajcie, dwu, trzyletnie, nie starsze. Można też korę, ale ja wolę z takich patyczków, one fajnie odchodzą, a kora, no nie wiem. Nie wiem, nie robiłam z kory. Mówią, że można korę. Ja ale nie chcę kaleczyć drzewka. Taki patyczek to, to i tak trzeba drzewko niekiedy przyciąć, więc takie patyczki się resztują. Z korzyścią dla nas. No i kotki. Nie wyrzucajcie kotków. Z kotków zróbcie sobie herbatkę, sobie i dzieciom. No i, i na święta one będą dekoracją, a później będą dla naszego organizmu <laughs> dobrocią. No to tyle. Widzicie, wiosna, wiosna i przyroda daje nam wiele, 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 wiele wspaniałych lekarstw naturalnych. Trzeba je sobie znaleźć, trzeba je sobie zrobić. No łatwiej jest, wiadomo, kupić, no ale po co? No. To trzymajcie się. Miłego dnia Wam życzę. Pa, pa.